A jeśli chcesz mnie wesprzeć, to wpisz kod Yasio w sklepie Fortnite. Dziękuję.
Okej, ja się mówię, piękny rząd, fajne skiny. Dobra, każdy wszędzie. Dobra, dobra. Yasio mówi, szukamy takich samych skinów. Jeżeli jest jakaś para, to niech się ustawi tutaj, na, po drugiej stronie. Yasio mówi, szukamy par. Sobie trochę... A, my, dobra. To Yasio mówi, ja się nie liczę, ja się nie liczę, okej? Dobra. <laughs> Siema, Mak. Dobra. Jak ktoś nie ma pary, to, to uformować rząd, Yasio mówi. Jak ktoś nie ma pary, to w rzędzie, jednym rzędzie. Nie, nie, no gdzie parę masz? Jeden rząd, kto nie ma pary, kto został bez pary. No, czy tą parę można? To nie są te same skiny, Yasio mówi. Miały być te same skiny. Ale tak jakby pasujecie do siebie, więc Yasio mówi, ustawcie się tutaj. Ta ognista para, Yasio mówi, ustawcie się tutaj. Czekajcie, możemy jeszcze jakieś podobne pary wyłonić? Mm. Nie ma dwóch bestii, nie ma. Mm, nie, to już jest zbyt naciągane, Yasio mówi. Nie, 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 stop. Dobra, Yasio mówi, proszę się ustawić tam. No. Dobra, Yasio mówi, proszę nie robić emotek. Dobra. Eee, to tak, to wy kucnijcie, okej, wy kucnijcie. Yasio mówi, już nie masz pary, musisz wrócić. Nie, nie było, Yasio mówi. Simon mówi, wy kucnijcie. Dobra. Eee, Yasio mówi, totalny bezruch. Dobra. To teraz popatrzcie na mnie. Czemu nie patrzycie? Weźcie, patrzcie. Potrzebuję atencji, popatrzcie, popatrzcie. <laughs> Czekajcie, co my tu mamy? Dobra. Dobra, bardzo ładnie. Yasio mówi, kucamy. Okej. Eee, za ten opóźnione... Lol, dzięki za suba sub. Za opóźnione reakcje będzie strzał w głowę. Dobra. Ryby. Yasio mówi ryby. Okej, wybierzcie e, jedną osobę, która zostanie zabita. Razem musicie dokonać wyboru. Albo nie, Yasio mówi nie, Yasio mówi nie. E, ustawcie się na tej linii i patrzcie na wschód, ok? Yasio mówi, Yasio mówi, ustawcie się na linii i patrzcie na wschód. Okej. Chodź, Yasio mówi, ryba z tym kilofem, tym czarnym koniem, czy co to jest. Yasio mówi, podejdź do mnie. A ty się nie odwracaj, tamta druga ryba, ty się nie odwracaj. Yasio mówi, możesz wstać. <clears throat> Okej. Yasio mówi, wybierz jedną osobę. Walnij, Yasio mówi, walnij jedną osobę kilofem. Siema Randy Orton. Jedną osobę. Dawaj, szybciutko, szybciutko. Dobra, to. Yasio mówi, e, siądź obok tamtego pana. Okej, to jesteś ty, okej. Yasio mówi, dobra. Pamiętaj, że to ty, okej? Okay? Walnięta osoba. Yasio mówi, kolejna rybka. Wybierz jakąś osobę, tylko szybciej. Strefa nas tutaj. Wybierz jakąś osobę. Wow! Jak wy to zrobiliście? Komunikujecie się, tak? Yasio mówi, Yasio mówi, jeżeli się komunikujecie, kucnijcie. Prawdę musisz powiedzieć. Dobra, Yasio mówi, wracaj. Dobra. Jak oni? To ty nie wierzę, że akurat z tych wszystkich osób akurat ciebie. Czemu akurat ciebie wybrali, wiesz czemu? Lol. Dobra. Dziwne. Yasio mówi, e, weźcie się, odwróćcie. Znaczy chodźcie tutaj, Yasio mówi, ustawcie się na linii. Na streamie widziałem, a. Yasio mówi, uwaga! Lol, Dominik, jaki... Dobra, no niestety. Yasio mówi, kto ostatni przyjdzie do mnie, umiera. Yasio mówi, kto ostatni do mnie przyjdzie, umiera. Ej, ty cheaterze. Ej, no bez niszczenia, no kto tak zniszczył? Yasio mówi, nie wolno niszczyć. Dobra, za karę, że ktoś zniszczył. Yasio mówi, nie wolno niszczyć. Za karę, że ktoś zniszczył, musicie to przejść jeszcze raz. Kto ostatni umiera. Yasio mówi, let's go. Bez balonów. No nie. Yasio mówi, musicie... Szybko, wiecie, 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 szybko, szybko. O nie. No i ktoś to znowu zniszczył. Chcecie jeszcze raz? Czemu ktoś to... Yasio mówi, kto mi skaże, kto to zniszczył. Kto to zniszczył, Yasio mówi. Kto wie, kto to zniszczył, niech podejdzie do mnie, Yasio mówi. Dobra. Wiesz, kto zniszczył, Yasio mówi? Walnij kilofem osobę, która to zniszczyła, Yasio mówi. Wierzę ci. Yasio mówi, każdy za mną do strefy. Dobra. Yasio mówi, dawajcie, ustawiamy się. Tutaj. Yasio mówi... Albo nie. Wow, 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 ej, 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 weź mi daj, ja, daj mi to, daj mi to, weź mi to, daj. Weź mi to daj, proszę, proszę. Bo Yasio mówi.
Nie było Yasio mówi, nie rzuc... Dobra, nieważne. Okej. Okay. Yy, wyrzućcie balony, okej? Wyrzućcie balony, żeby nie było oszustwa. Kontrolem się wyrzuca. Kontrolem się wyrzuca. Nie było Yasio mówi, bardzo ładnie. Wyrzuć. Yasio mówi, wyrzuć balon. Dobra. Okej. Dobra. Się opuść. Okej. Yasio mówi, nie każdy zrobi fajną emotkę. Osoba, która zrobi najgorszą, według mojego uznania, umiera. Yasio mówi. O, powtórka tutaj jest. Zrobić tę emotkę, czy nie? Nie możesz robić emotek chyba? A nie. Ooo, zrobił moją ulubioną emotkę. Yasio mówi, Weno, chodź tu, podejdź. A skąd wiedziałeś, że to ty akurat ty? Yasio mówi, chodź, te, ty co zrobiłeś mili rok, stań tutaj, Yasio mówi. Okej. Kto zrobił najgorszą? Ten taniec jest fajny. Ten taniec też jest subcio, nawet mam kupiony. Ten taniec też jest spoko. O, ten też jest super. Też jest subcio. Kurczę, nie wiem, wszystkie takie fajne, śmieszne. Nie mogę was zabić. Ale dobra, ale za to wyszło, kto zrobił najlepszą emotkę. Yasio mówi... E, albo nie. Yasio mówi, kucnij. Ty co zrobiłeś najlepszą emotkę? E, weź ten pistolet, ok? Weź ten pistolet i możesz kogoś zabić. Ty co zrobiłeś najlepszą emotkę, idziemy stąd. Dobra, Yasio mówi, weź pistolet. Bardzo ładnie. Sprawdzam czujność. Yasio mówi, weź pistolet. Okej, już Yasio mówi, nie róbmy emotek. E, jak strefa? O kurczę, znowu taka strefa. Yasio mówi, ile to jest balonów? Trzy balony. Podzielcie. Yasio mówi, trzy osoby mają mieć balon. Wy, ma, weź założony i załóżcie. Trzy osoby mają mieć balon. Kto będzie... I podzielcie się, okej? Dobra, ktoś tutaj, weź, weźcie sobie tu balon, Yasio mówi. I do strefy. Dobra. Dobra, dobra. Kto ostatni? No to... Fuck. <laughs> Kurczę, te strefy są takie głupie. Ma, ma ktoś launchpada? Ja się mówię, czy ktoś ma launchpada? Jeżeli tak, to... To niech kucnie. Dobra, ale chyba nikt. Dobra, biegniemy, biegniemy. Yasio mówi, osoba, która ma pistolet, możesz zbijać innym balony. Ale nie mi, tylko nie mi. Yasio mówi, zbijaj balony, tylko nie mi. Osoba, która ma pistolet, zbijaj balony ludziom. Ładnie. Dobra, do mnie zobaczę. Siema, Snipero! Hej, Alama Drama Pro! Link do Discorda w opisie, dokładnie. Dobra, Yasio mówi, każdy wchodzi do tej budki. Tutaj zostaje obok. Yasio mówi, każdy do tej budki.
Do tej budki, Yasio mówi każdy. Dobra, Yasio mówi, dobra, dobra, dobra. Okej. Okej. Eee, to tak. E, musicie... Yasio mówi, musicie wyjść z tej budki. Chwila. Jak mogę to zabudować? Dobra, Yasio mówi, ostatnia osoba, która e, wyjdzie z tej budki, nie wychodząc drzwiami, e, przegrywa. Więc musicie wyjść z tej budki, używając innych sposobów. O nie, nie budować. Yasio mówi nie, tylko nie budowanko. Czekajcie, Yasio mówi, każdy wychodzi z budki drzwiami. Dobra. Yasio mówi, każdy wchodzi do budki i... Czekajcie, czekajcie. A, zniszczmy to. Oj, przepraszam, odsuńcie się ode mnie, Yasio mówi. Dobra, wchodźcie do budki, Yasio mówi. O fuck, uciekajmy do strefy, uciekajmy do strefy. Yasio mówi, uciekajmy do strefy. Fuck, sorry. Kurczę. Dobra, ile jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, wszyscy. Okej. Yasio mówi, czarne skiny kucają. Za późno. Eee, ty nie kucasz, dobra. Białe skiny skaczą. Dobra, ładnie. <laughs> Ideal, idolo. Yasio mówi za mną. Siema, Funtime Freddy. Czekajcie. Yasio mówi, odsuńcie się. E, wracajcie na schody, Yasio mówi. Dobra. Yasio mówi, przeskoczcie to. Ostatnia osoba, która przejdzie tutaj, umiera. O! Wow, udało ci się. Okej. O nie, Skynacia. Bardzo ładnie było. Dobra. Jak to się... Aha, to się trzyma na tym. Dobra. Yasio mówi, wskakujcie na to. Wskakujcie na to. Dwa, trzy, Yasio mówi, wejdźcie na to. Dobra, bardzo ładnie. Yasio mówi, do strefy, do strefy, do strefy, do strefy. Dobra. <laughs> Ładnie, ładnie, ładnie. Yasio mówi, zostawiamy łapki w górę. Okej. Yasio mówi, czekajcie. Yasio mówi, tylko po drewnie idziemy do strefy. Chodźcie, wskakujcie tutaj i tylko po drewnie, okej? O nie, po cegłach też, bo skończyło mi się drewno.
Tak, jakie trudne jest. Dobra, Yasio mówi tylko po cegłach wchodzimy do strefy. Dobra, nieważne, <laughs> chodźmy do strefy. <laughs> Yasio mówi totalny bezruch. Niko, dzięki za suba sub. Sub. Szybko do strefy, szybko, szybko, szybko. A, ruszyłeś się. Yasio mówi, wygrałeś. Nie wiem kto, ale zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Uwaga, zaraz twój nick będzie widniał. Uwaga. Oj, oj, Yasio mówi, chodź do strefki. Uwaga, kto wygrał? No strefo. Uwaga, pią. Wygrał Łakomky! Funtime Freddy, dzięki za słów Łakomky! Wygrałeś! Wygrałeś! Gratuluję ci, Łakomky! Lerwes, dzięki za słowa słów! Nice! Gratuluję wygranej, pozdrowki, Łakomky, łapka w górę się należy.